Niech żyje bal, bo to życie to bal jest na bale. Niech żyje bal, drugi raz nie zaproszą nas wcale. Orkiestra gra.
Koncert słowno-muzyczny w wykonaniu osób niewidomych i słabowidzących odbył się w Ośrodku Kultury Tkacz. Organizatorem koncertu było Tomaszowskie Koło Polskiego Związku Niewidomych.
Czasem międzynarodowych.
Dzisiejszy koncert jest zorganizowany w ramach dofinansowanego zadania przez Urząd Miasta i Gminy w Tomaszowie Mazowieckim, a na celu ma propagowanie realizowanych pasji przez osoby słabowidzące i niewidome z terenu miasta Tomaszowa i okolic, ale głównie członków Polskiego Związku Niewidomych. Koncert zacznie zespół z Łodzi. Zespół został powołany do życia we wrześniu tego roku, także panie bardzo krótko trenują. Na nazwę zespołu była ogłoszony konkurs i ta nazwa dzisiaj brzmi Conamore. W zespole jest czternaście osób. Na gitarze gra koleżanka Agnieszka Zamojska, a pan Rafał Popę na flecie. Potem wystąpią kolejno trzy osoby, które będą recytowały swoją poezję. Będzie to pan Stanisław Boże, który przyjechał do nas aż z Łańcuta, zupełnie niewidomy członek Polskiego Związku Niewidomych, i dwoje naszych członków, pani Ela Wiewiórowska, która jest członkinią naszego klubu literackiego towarzyskiego Estawela, i Bolesław Burwka, który jest wiceprezesem naszego koła tomaszowskiego i jednocześnie członkiem Estaweli. Po krótkiej przerwie na scenie pojawi się w pełnym składzie orkiestra Dęta z Żelechlinka, w składzie której na perkusji gra zupełnie niewidomy nasz młody człowiek, który w tym roku podjął studia na Uniwersytecie w Poznaniu na Wydziale Pedagogiki ze specjalnością właśnie prowadzenia zajęć muzycznych. Koło nasze od września tego roku zmieniło swoją siedzibę. Mieścimy się w tej chwili na ulicy Warszawskiej dziewięćdziesiąt pięć na dziewięćdziesiąt siedem w budynku szkoły. Tak jak co roku organizujemy spotkania integracyjne, wyjazdy turystyczne, rehabilitacyjne. A dzisiejszy koncert został też zorganizowany w ramach obchodów Międzynarodowego Dnia Osoby Niewidomej, która obchodzona na całym świecie jest piętnastego października. W tym dniu odbyła się krótka taka kameralna uroczystość, a ten dzisiejszy koncert jest skierowany i adresowany głównie do osób z zewnątrz, do mieszkańców miasta i okolic. Wszystkich, którzy są zainteresowani pomocą osobom niewidomym, słabowidzącym, zapraszamy w trakcie naszych dyżurów, które od września właśnie odbywają się w ciągu trzech dni. To jest to poniedziałek godzina dziesiąta, dwunasta, wtorek piętnasta, siedemnasta i środa jedenasta, trzynasta.
I ptasich rozmów śpiewnych. I tylko taką mnie ścieżką poprowadź.
Gdzie śmieją się śmiechy w ciemności.
Koncert był kontynuacją obchodów Międzynarodowego Dnia Osób Niewidomych, który przypada na piętnastego października.
Gadu, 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 gadu nocą. Gadu, gadu nocą. Gadu, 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 gadu nocą. Gadu, gadu nocą.